Dwuząb! Cenny, cenny dwuząb! Usłysz, jak śpiewa w wielkiej głowie! Przepiękny, idealny dwuząb panicznego strachu. Ale teraz przepadł. Przepadł, przepadł, przepadł. Koniec śpiewania. Koniec dzwonienia. Odebrany wielkiej głowie, nigdy nie oddany. To wtedy przybył tu wielka głowa. Pan mnie zabrał. Szeptał mi krzyki do ucha. Pieśni szalonych bogów. Pieśni złych bogów. Delikatnie, panie. Delikatnie. Odszedł, ale wróci. Zawsze wraca. Jest blisko. Wielka głowa go słyszy. Dwuząb panicznego strachu. Słyszę, jak śpiewa. Śpiewa o domu. Znów przybywa. Przynosi prezenty. Na razie się nie prezentuje, ale wkrótce będzie. Znajdziesz go. Przyniesiesz dwuząb. Usłyszysz muzykę. Muzykę ropuch. Muzykę dróg. Śpiewaj do siebie, aby wszyscy słyszeli. Porozmawiaj z żebrakiem. Porozmawiaj z Bolwingiem. On zna sekrety, ale nikt ich nie słyszy. Nikt. Poza wielką głową. Weź amulet wielkiej głowy. Wysłuchaj Bolwinga. Ma splątany język, ale jasny umysł. Zdradzi ci sekret. Kto ma dwuząb?
Do widzenia.
Z tego co wiem, buty krzyżowca znalazły się w rękach godnego rycerza. Witaj.
Możesz zatrzymać się pod wybrednym żebrakiem w błogości.
Cześć.
Igraszka, zwykła igra, chwila. Ty mnie rozumiesz? Cudownie. Jakże dawno nie miałem już okazji z kimś pogawędzić. Co za miła niespodzianka. Wcześniej tylko wielka głowa mnie rozumiał, a on nigdy nie przestaje gadać o tym dwuzębie. A, tak. Dwuząb panicznego strachu. Słyszałem o nim pogłoski. Ponoć lord Sheogorath przywiózł go z powrotem na wyspy. Ale to chyba nie jest zaskakujące. On lubi swoje zabawki. Słyszałem, że to heretycy weszli w jego posiadanie. Niestety, najwyraźniej dla niektórych zelotów to też jest przedmiot o wielkiej wadze. Walczą o niego od jakiegoś czasu. Uważaj na siebie i wracaj pogadać, gdy tylko
Żałosne.
Zdychaj do diabła!
Mów, słucham. Mów szybko, śmiertelna istoto.
Dwuząb! Pieśń przyniesienia? Dwuząb dla wielkiej głowy. Przynosisz dwuząb. Szczęśliwy dzień. Ślepi przejrzą. Kulawi zaczną chodzić. Niscy urosną. Dwuzęby dla wszystkich. Wielka głowa uznaje cię za przyjazną osobę. Śpiewa o przyjaźni. Śpiewa o przyjaźniach. Prezenty dla ciebie. Prezenty w dniu wyklucia. Wielka głowa się wykluł, ale jego brat nie. Prezenty za jajo przyjaźń. Prawie zapomniałem. Samolubny, wielka głowa. Zgubny, wielka głowa. Wielka głowa zna tajemnicę. Tajemnicę nauki, alchemii, skradania się i dźgania ostrzami. Którą tajemnicę chcesz poznać? Tajemnica skradania się polega na tym, żeby nikt cię nie zobaczył. Puste pomieszczenia, puste krypty. Skradaj się w ciemnościach, choć ślepy, i tak możecie zobaczyć.